W dzisiejszym odcinku opowiem Państwu, jakie objawy w Państwa organizmie mogą świadczyć o tym, że macie niedobory witaminy C. Ale zanim o tym opowiem, powiem Państwu, dlaczego w ogóle stworzyłem ten film. Osobiście mam takie nieodparte wrażenie, że bardzo często lekceważymy początkowe czy niewielkie objawy niedoborów witamin. I dopóki nie stanie się coś poważnego, dopóki nie pojawią się objawy, które zmienią nasz sposób myślenia, naszą dietę czy wprowadzenie suplementacji, to do tego czasu ignorujemy niewielkie i początkowe objawy. I tak popierając się przykładem witaminy C, której poważny niedobór prowadzi do choroby, która nazywa się szkorbut, chciałbym Państwu wytłumaczyć jedną rzecz. Mniejsze niedobory witaminy C niż te, które prowadzą do szkorbutu, także nie są dla nas dobre, bo mogą się pojawić objawy w naszym organizmie całkowicie niewidoczne gołym okiem, bo wewnątrz naszego organizmu, ale mogą być groźniejsze od powikłań, które powstają w ciężkich niedoborach i co najważniejsze, mogą być nieodwracalne. Nawiązuję tutaj do coraz większej liczby dowodów wskazujących na to, że niedobory witaminy C jeszcze przed wystąpieniem szkorbutu mogą na przykład prowadzić do występowania tętniaków. Dlatego, że witamina C bierze udział w syntezie kolagenu, który jest bardzo ważny dla funkcjonowania naczyń krwionośnych, ponieważ tworząc ich ściany, najprościej mówiąc, je wzmacnia. A oto jeden z dowodów. Badanie z dwa tysiące siedemnastego roku z Japonii. Witaminy i tętniak aorty brzusznej. W dowodach czytamy: analiza dwóch kontrolowanych badań wykazała znacznie niższe poziomy witaminy C u pacjentów z tętniakiem aorty brzusznej. I skoro wiemy już to wszystko i zanim powiem Państwu, jakie sygnały wysyła Państwa organizm, dając do zrozumienia, że witaminy C jest za mało, powiedzmy, kto jest najbardziej narażony na wystąpienie niedoborów witaminy C. Po pierwsze, będą to niemowlęta karmione tylko i wyłącznie mlekiem krowim. Po drugie, będą to palacze. Po trzecie, będą to alkoholicy, następnie osoby z chorobami jelit, kolejno osoby z dietą ubogą w owoce i warzywa i na końcu osoby z cukrzycą typu pierwszego. Możemy powiedzieć, że na dzień dzisiejszy ze względu na dietę ubogą w warzywa i owoce, niedobory witaminy C występują u około dwudziestu procent społeczeństwa. Jakie zatem objawy w Twoim organizmie będą świadczyły o tym, że masz za mało witaminy C? Po pierwsze, będzie to przewlekłe zmęczenie. Trzeba zauważyć, że wpływ obniżonego poziomu witaminy C na naszą psychikę pojawia się już przy małych niedoborach. Zatem, jeśli chorujesz na przewlekłe zmęczenie, miewasz kiepski nastrój, to wszelkie poszukiwania tego stanu powinny rozpoczynać się od witaminy C z bardzo prostej przyczyny.
Jeśli powodem Twojego przewlekłego zmęczenia są niedobory witaminy C, to suplementując tą witaminę powyżej pięciuset miligramów dziennie, poprawę powinieneś poczuć już po kilku dniach. Jeśli ona nastąpi, nie będziesz musiał szukać innych możliwych przyczyn tego stanu i zbędnie wydawać pieniędzy na niepotrzebne badania laboratoryjne. Po drugie, będą to wolno gojące się rany. Myślę, że wszyscy wiemy, że witamina C bierze udział w tworzeniu kolagenu, który jest niezbędny w procesie tworzenia się blizn. I tutaj chyba wszelkie inne wyjaśnienia są po prostu zbędne. Natomiast chciałbym od siebie dodać jeszcze jedną rzecz. Odnosząc się do wczorajszego odcinka. Witamina C może przyspieszyć gojenie się ran i owrzodzeń w stopach cukrzycowych. Niskie stężenia witaminy C są notowane także z gorszym przebiegiem i gorszym rokowaniem stopy cukrzycowej. A jest to nowe badanie, bo ze stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. To badanie i wszystkie inne, na podstawie których tworzę ten odcinek, jak zwykle umieszczę w opisie tego filmu. Po trzecie, będzie to sucha i łuszcząca się skóra, a przyczyną tego jest ponownie jak poprzednio problem z syntezą kolagenu. Po czwarte, będą to krwawiące dziąsła. Jeśli podczas szczotkowania zauważysz krwawienie z Twoich dziąseł lub Twoje dziąsła są obrzęknięte i mają ciemno-czerwony kolor, to może być to oznaka, że masz za mało witaminy C. To ponownie wynik problemów z syntezą kolagenu, w szczególności w najdrobniejszych naczyniach krwionośnych, które doprowadzają krew do dziąseł. Po piąte, może być to oporna na leczenie anemia. Szanowni Państwo, anemia, która wynika z niedoboru żelaza, w pierwszej kolejności charakteryzuje się bladością skóry, kolejno zawrotami głowy i innymi mniej charakterystycznymi objawami, jak na przykład słabością czy problemami z paznokciami. Dlaczego witamina C może mieć jakikolwiek związek z anemią z niedoboru żelaza? Szanowni Państwo, witamina C zwiększa wchłanianie żelaza, zatem jej niedobory będą utrudniały naszemu organizmowi wchłanianie żelaza. Po szóste, tworzenie się siniaków. Myślę, że każdy wie, czym jest siniak. W medycynie nazywamy to podbiegnięcie krwawe. Jeśli mocno się uderzysz, siniak jest czymś naturalnym. Jeśli jednak pojawiają się u Ciebie siniaki niewiadomego pochodzenia, niezwiązane z żadnym urazem, to najprawdopodobniej masz niedobór witaminy C. Po siódme, drobne włosy na Twoim ciele, na przykład na nogach czy na rękach, mogą przybierać kształt sprężyny lub się zwijać. Jest to wynik niedoboru witaminy C w mieszkach włosowych, w wyniku czego z powodu brakującego materiału do produkcji włosa najzwyczajniej w świecie zaczyna się on kręcić.
I po ósme, jeśli będziesz miał niedobory witaminy C, to będziesz miał obniżoną odporność i w konsekwencji tego, w szczególności w okresie zimowym, znacznie łatwiej będziesz zapadał na choroby zakaźne i inne choroby takie jak przeziębienia. To tyle. Zapraszam Państwa do następnego odcinka.